Cześć wszystkim, z tej strony Pat, a to jest pierwszy odcinek z gry Farming Simulator piętnaście. Rozpoczynamy tutaj przygodę na mapie Bjornholm, bardzo urokliwej mapie. No to co, może zaczniemy się, zajmiemy się już pracami na gospodarstwie. Mamy tutaj taką ładną komię, sampo rodzone. No, to zacznijmy po prostu żniwa. Nie, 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 nie pracownik, nie pracownik. No nie pracownik, sorry. A jeszcze przyzwyczaiłem z farminga dwadzieścia pięć. I możemy jechać. Farming Simulator piętnaście jest, a raczej wprowadzili już mechanikę tego, że mamy automatyczny tempomat, niejako. Już po prostu w Farmingu trzynaście to trzeba było naprawdę sobie ustawiać tam jedynka, dwójka, trójka tempomat, a tutaj po prostu możemy sobie ustawić jedynką, dwójką w górę, w dół, w dół, w górę. I dzięki temu nie musimy się o to martwić, że nam się maszyna odczepi podczas yy, zbyt szybkiej jazdy. A propos yy, szybkiej jazdy. Zatrudnimy tu pracowników, by yy, kultywowali i pracowników, by już siali. No jednak farma to jest po prostu biznes, w którym trzeba jak najlepiej zarządzać, by uzyskać pożądane korzyści i zyski. Chociaż trochę tu widać, że ten Pottinger do tego Deutza, no, jest tą przeciwwagą dużą, dużo waży. A chwila. Czy będzie tracił stateczność? Ta, traci stateczność, przód mu się podnosi od wagi. Powinien mieć jeszcze trochę cięższy ten obciążnik, ale i nawet ten obciążnik daje radę. Będziemy siać tutaj rzepak.
Dobrze. A ja się zajmę. No. Żniwa pszenicy. Ale to jest też pierwsza edycja, w której wprowadzono animację animację wpadania do, do młocarni, do zboża. Bo wcześniej to po prostu jechałeś i te piksele znikały. No. Naszym będzie tutaj celem zarobienia dużej ilości pieniędzy i rozwinięciem tego gospodarstwa na praktycznie większą część mapy, można tak, coś tak powiedzieć, albo i nawet zrobienie z tego gospodarstwa wręcz yy, agroholdingu. Niejako będzie się wiązało z dużą ilością czasu, a także z dużą ilością miejsca na maszyny. Nie ma dzisiaj z nami e, Johna, ale będzie. John będzie na tym kanale. Wszystko w swoim czasie. I przewidujemy jeszcze kilka innych serii z innych gier na tym kanale. Być może nawet jakieś przyszło-, przyszłościowe gry, może jeżeli się uda, jeżeli to wszystko będzie ok, może uda nam się nagrać tutaj Wiedźmina cztery i G T A sześć, o ile wyjdą. Bo to jeszcze są... No G T A sześć jest zapowiedziane, ale nie wiemy, jak to nam szybko dobrze pójdzie nagrywanie, czy to będzie się, czy to będzie zgodne z zasadami YouTube'a. Bo wszyscy wiemy, jak oni reagują na te wszystkie, można to powiedzieć, kredki.
No już praktycznie prawie pół mapy, nawet pół zbiornika. Tutaj oczywiście mamy kury. Więc będzie dość ciekawie na tej mapie. Farming też jest taką wspominką, jeżeli chodzi o, no to jedna z dobrych edycji, dobrych edycji Giants, co zresztą praktycznie każda dobrze wychodziła. Oprócz teraz z małym problemem dwudziestka piątka, ale to można im wybaczyć niejako, gdyż stworzyć taką grę nie jest łatwo. Zaprogramować to wszystko, by to działało, by to nie wywalało błędów. Więc naprawdę nie jest łatwa sprawa. Może w przyszłości będą jakieś live streamy, ale to jest jeszcze tam na daleką przyszłość. No już do Twitcha nam jeszcze daleko, <laughs> czy Kika. Ale musimy zdobyć jak. No, to musimy też. Planujemy też otworzyć własnego TikToka. A w przyszłości to jeszcze daleko. Do przyszłości. Do przyszłości, do przyszłości to to. Ojej, ojej. Język się plącze. Ale tutaj już to cień. Cienie? Ja co ja pierdzielę. Co ja gadam? No nie, są jakieś cienie, ale to nie jest to samo co w prawdziwym życiu. To jest... Chociaż to już wygląda dobrze. Ogólnie klimat ten mapy biorą piękne słońce. Mi się podoba. Tak, ta pracownicy, no już ten... O, dobrze. Dźwięk może być jaki być na te filmy, no ale nic na to nie poradzę. Słuchawki od, odmówiły posługi. Więc ratuję się mikrofonem z, można powiedzieć to ogólnym. Ale spokojnie, to też będzie dopracowane. Też w pewnym momencie kanału to jakość nagrań będzie lepsza. No i w końcu będzie to Będzie też kamerka, będą też filmy real life, no, w prawdziwym życiu. Więc to spokojnie. No, to wyłączmy to, to bardziej mi trochę. No. Tutaj czeka Hurliman, jeżeli się nie mylę, z przyczepą Brandnera. Nie wiem, ciężko wymówić tę nazwę czasami. Ale myślę, że czy to, czy tamto. Dobra. Dobra, podjedziemy. Będziemy palić paliwa. Leci? Leci. O. No, tak się nie, nie schylę się tak. Plecy za stare. Hurliman. To jest ten starszy ciągnik. No fajny, fajny taki starszy ciągniczek. Bo one, one są chyba dwa na tej mapie. No. Jednego możemy spoko sprzedać. Oczywiście w sklepie po większą cenę za to dostaniemy. Sprzedamy go w sklepie normalnie. Yy, bym dostał za niego osiemnaście i pół klocków. A tutaj dwadzieścia dwa. No i poszedł na Hurliman. Będziemy mieli na prasę. Coś trzeba zrobić, to trzeba sprasować po prostu. No ale też przyczepy są zbierające marki Ursus. Ma te grube palce.
No ale tu się są liczby już. Niestety żadne gałki się nie ruszają. Chyba? Nie. Nawet by się nie ruszają. Bo później farminga nie tam. Ewentualnie mody. Ale ta seria będzie grana bez modów. Jak już to jakieś ewentualnie D L C będą, typu Gold, Platinum, Platinum nie, Platinum jest Gold, jakiś też nie wiem. Już chyba ropa była. Albo to było siedemnaście. Ale mam yy, jest parę D L C do tej gry. No. I zakończyliśmy nasze żniwa. Jeszcze pojedziemy ten plon sprzedać. No, skupu, w którym jest najwyższa, najwyższa cena. W tym farmingu dostałem też y, trochę zapełnione silosy. Więc dopełniłem przyczepę silosu pszenicą. Niech to się nam ładnie złoży.
No Limana powiedział, czemu nie. Zobaczymy, gdzie jest najwyższa cena pszenicy. tysiąc dwieście za tonę. tysiąc trzysta trzydzieści cztery w elewatorze. W młynie wiatrowym. To akurat wiem, gdzie jest. No prawie wiem. Oj, oj, oj. A nie, myślałem, że nie zaczepiłem, ale jednak zaczepiłem. Dobra, pojedziemy. Brum. Doładowany. Jedziemy. A nie, dobra, teraz przypominam, bo niedawno tam byłem. A nawet już kurwa, to jest, no, porządny ciąg. Może i mały, ale własny. Brum. Jak ja się wpierdzielę w tą chatkę. Będę miał ciągnik pokrzywiony, rama pokrzywiona, silnik też. Nie, silnik się nie kupuje. Nie, nie, może się kupuje. Kurna, jedzie. My tu robimy rajd Paryż-Dakar. Pszeniczny. Poza anteną postaram się zarobić trochę jeszcze grosza, by móc pokazać wam już następną funkcję w następnym odcinku. Myślę, że już wiem, co to będzie. Wy możecie zgadywać. A w tej chwili ja was bardzo serdecznie żegnam i widzimy się w następnym odcinku z Farming Simulator piętnaście. Cześć!